Cześć, tutaj Kowal Brick. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Sorry, że nie było tak długo odcinka na kanale, ale no zbytnio mi się też nie chciało, nie ukrywam. Miałem trochę rzeczy na głowie, ale nieważne, jestem, to jestem. Chciałem się wam powiedzieć o pierwszym pływającym lego Store. Zapraszam do odcinka, ale zanim jeszcze zaczniemy, chciałem, abyś zostawił łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, ponieważ motywuje mnie to do działania i wyświetlam wam kilku ostatnich subskrybentów. Dlatego, tak jak mówiłem, zapraszam do odcinka. No i LEGO nawiązało naprawdę świetną współpracę z niemiecką linią cruisingową AIDA, czyli taką sieciówką jakby statków, coś takiego. Jakieś parę tygodni temu otwarto oficjalny lego Store na jednym z pokładzie właśnie tego typu statków. No, sklep zajmuje 75 metrów kwadratowych i ludzie mówią, że jest podobno bardzo fajny, ponieważ zawiera ekskluzywne zestawy, dużo zestawów serii 18+, no i wiele tego typu rzeczy, typu Build a Mini. A teraz kilka słów o tym statku, na którym znajduje się ten oto sklep. Jest to statek Aida Prima. Na pokładzie swym może zmieścić 3300 pasażerów i 900 członków załogi. Wycieczkowiec co tydzień wyrusza z Kolonii w Niemczech na rejs przez Bałtyk, robiąc przystanki w Kopenhadze, Gotlandii i Sztokholmie. Z końcem października wyruszy z Hamburga i obierze nowe destynacje. Dajcie znać, co sądzicie o tym nowym lego Store, bo dla mnie to jest coś niesamowitego i jednak innowacyjnego. Także, no, myślę, że to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie.